Cześć, z tej strony Patryk. Witajcie, witajcie gdzie witam. Cześć, z tej strony Patryk. Witajcie w REAUTO Detailing, miejscu, w którym zajmuję się profesjonalną ochroną oraz zabezpieczaniem samochodu. Dzisiaj odwiedził nas nasz stały klient, który wpadł na pomysł metamorfozy swojego Volvo V60 Cross Country. Finalnym efektem naszych prac będzie pokrycie całego samochodu matową folią PPF z elementami czarnego połysku. Etapy, przez jakie przejdzie auto, to mycie detailingowe, polerowanie jednoetapowe i finalnie przejdziemy do oklejenia całego samochodu.
Rozpoczynamy przygotowania samochodu do aplikacji folii. Podczas mycia trójfazowego wykonujemy takie etapy jak dokładne czyszczenie szczelin, usuwanie opiłków metali oraz smoły z lakieru za pomocą chemii i glinkowania. Wszystkie te czynności pozwolą uzyskać idealnie oczyszczoną powierzchnię, dzięki czemu folia będzie prezentować się jeszcze lepiej.
Podczas gdy Volvo jest przygotowywane do zabezpieczenia, my możemy zająć się przygotowaniem folii od firmy BrightPPF. Materiał, na którym będziemy pracować, jest bez wątpienia najwyższej jakości, a w efekcie końcowym da nam świetne zabezpieczenie lakieru na długie, długie lata.
W celu uniknięcia prześwitów lakieru w połysku demontujemy wszystkie elementy, które mogą utrudnić pracę, co pozwoli nam na pokrycie folią matową każdego zakamarku. Ostatnim krokiem przed aplikacją folii będzie jeszcze polerowanie jednoetapowe, usuniemy mocniejsze zarysowania i dodatkowo oczyścimy lakier. Teraz możecie dokładniej zobaczyć aplikację folii na konkretnym elemencie. W pierwszej kolejności zlewamy powierzchnię i ściągamy wodę. Pozwoli nam to pozbyć się wszystkich mikropyłków, a następnie zlewamy w ten sam sposób folię i sprawnie nakładamy na maskę, po czym dopasowywujemy ją do elementu i naciągamy na sąsiadujących elementach w celu pozbycia się nadmiarów folii. Gdy folia jest na swoim miejscu, przystępujemy do raklowania folii i maskę mamy gotową. Szybko, łatwo i przyjemnie.
Folia, którą zaaplikowaliśmy na tym samochodzie, to Bright Matte PPF. Stanowi ona idealne rozwiązanie dla tych, którzy chcą zabezpieczyć swoje auto, jednocześnie nadając mu wyjątkowy wygląd, a tak zabezpieczony lakier jest świetnie chroniony przed wszelkimi odpryskami, zarysowaniami, a wszystkie drobne uszkodzenia znikają pod wpływem temperatury.
Przy oklejaniu samochodów matową folią ciekawym rozwiązaniem jest pozostawienie niektórych elementów w połysku, tak jak w tym przypadku. Lusterka, klamki oraz cały dach pokryliśmy folią Bright Black PPF, co pozwoliło nam jeszcze bardziej podkreślić wyjątkowy wygląd samochodu. Dziękujemy za obejrzenie materiału. Jeżeli podoba Ci się taki format, zostaw lajka, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych realizacji.